Julka, super, że jesteście. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić zakładki do książek. O, właśnie w takiej formie. Jedynie, co nam będzie potrzebne, to kartka o, w kształcie kwadratu. Pierwszym krokiem jest, żeby złożyć kartkę tak na pół. Pamiętajcie o tym, żeby to było równo. Jak już mamy taki jakby e, trójkąt, to składamy tutaj te rogi do środka. Jak już zegniemy, to rozkładamy to. O tak, i składamy jedno z tych papierków w dół. Dobrze dociśnijcie. I jak już mamy to tak, to bierzemy te końce, znów składamy i zapychamy tutaj te końce do środka tej kieszonki. Jak już złożymy, tutaj dociskamy i mamy zakładkę. Możecie sobie dorysować na przykład takie oczka, jakieś ciapki. Można też zrobić to w formie pieska lub jakiegoś zwierzęcia. Ja zrobiłam sówkę. Tak w ukończonej formie wygląda moja sówka. Można ich zrobić jeszcze kilka. Na przykład z koloru żółtego. Więc to tyle na dzisiaj. Jeśli Wam się podobał ten filmik, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. Piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich filmów z takimi D I Y. Więc pa!